Ten szary z czerwoną dachówką, nowy dom, budynek gospodarczy.
Nowiutki dom, stan surowy.
W piątek lub w sobotę zaczniemy.
Jak to będzie wyglądało?
No, zdemontujemy dach, stolarkę okienną, drzwiową i przystąpimy do rozbiórki ścian.
To nie są jedyne budynki, które już spółka nabyła. Takich budynków jest około kilkunastu, ale w większości z nich umowy były tak zawierane, że dotychczasowi właściciele mają prawo zamieszkiwania w nich do końca roku.
Jakby nie był materiał, nie był przeznaczony do odzysku, to tak byśmy zrobili. Wjechali koparką i po prostu zawalilibyśmy. Ale że materiały mają być odzyskane, dachówka i więźba dachowa, okna, to tak musimy ręcznie zdemontować.
Przekroczyliśmy 50% terenów, które potrzebujemy od osób prywatnych, czyli mamy około 40 hektarów. Kolejne transakcje są zawierane już niedługo 26 na kolejnym walnym, kolejne zostaną zatwierdzone, następne 10 i ostatnie do 22 grudnia chcemy kupić, by zrealizować pieniądze również z kontraktu wojewódzkiego.